Wysoki Sejmiku, Ekscelencje księża biskupi, państwo parlamentarzyści, wszyscy samorządowcy miast i gmin, wszyscy szanowni państwo. Chcę pozdrowić w imieniu Rządu Rzeczpospolitej, również z upoważnienia w imieniu obecnych tu parlamentarzystów z okazji święta naszego województwa. Czynię to z tym większą radością, że byłem radnym między innymi pierwszej kadencji, kiedy to wszystko się tworzyło. Kiedy budowaliśmy dopiero również te wszystkie zręby funkcjonowania samorządowego województwa. A przecież nie było takie oczywiste, że to województwo powstanie. Tendencje odśrodkowe w kierunku wielkich centrów gospodarczych i kulturowych w kierunku Pomorza Gdańskiego, Wielkopolski i Łodzi były bardzo silne. Wielu nie wierzyło w to, że mieszkańcy trzech mniejszych ówczesnych województw mogą sami się rządzić, co jest istotą samorządności. A jednak się udało. Chyba już nikt nie kwestionuje istnienia województwa. Owszem, tak jak pani przewodnicząca podkreśliła, bogactwo odniesienia historyczne i geograficzne wykraczają znacznie poza nazwę województwa, chociaż dwuczłonową. Te krainy, które żyły swoim życiem, które również kiedyś boleśnie zostały doświadczone podziałem zaborowym, stanowią bogactwo, a nie utrudnienie czy obciążenie dla tego województwa. Możemy być szczęśliwi, jeżeli będziemy umieli z tego ogromnego zasobu historycznego czerpać. Możemy być jednym wręcz z wiodących województw, które potrafi uszanować to wszystko, co na jego bogactwo, na jego korzenie się składają. Również to bogactwo wspólnot etnicznych i religijnych, które na terenie obecnego województwa kujawsko-pomorskiego wśród nas Polaków żyły. I Żydów, i Niemców, i Rosjan, i Olendrów, i Menonitów, i Kosznajdrów. Jeszcze można wymieniać wielu, którzy tu na tych ziemiach przez setki lat, przez z górą 1050 lat naszej państwowości tu przebywały.
To jest województwo o ogromnym potencjale i położeniu w absolutnym centrum Polski, Europy. Województwo o dużych zasobach przyrodniczych, o ogromnym potencjale gospodarczym, naukowym, o znakomitym również rolnictwie, co dla mnie jest szczególnie istotne. O jego roli mogliśmy się przekonać właśnie teraz, w czasie, w cudzysłowie, w czasie zarazy, w czasie epidemii. To polskie rolnictwo, również to nasze, daje bezpieczeństwo żywnościowe, coś unikalnego, czego wiele krajów nam zazdrości. Bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo żywnościowe. To, że nikomu pod polskim niebem nie brakuje żywności. Raczej nie umiemy jej szanować, trwoniąc dary Pana Boga i pracę ludzką. To województwo, które tak głęboko również w sercu noszę, rozwija się dobrze. Ale od naszego wspólnego wysiłku będzie zależało, czy te wszystkie zasoby materialne i duchowe będziemy mogli jeszcze lepiej wykorzystać. Czy powstanie tożsamość kujawsko-pomorska. Tu na pewno warto jedno zdanie powiedzieć o idei małych ojczyzn. W pięknym kazaniu ksiądz biskup Mering o tym mówił. Ja dostrzegam, proszę Państwa, i pozwólcie, że się do tego też i odniosę, przekonanie, że mała ojczyzna zastępuje ojczyznę, tą dużą, wolną, dumną, niepodległą Rzeczpospolitą. Moja chata z kraja, moje miasto, mój powiat, moja gmina, moje województwo, niech się rozwija, reszta mnie nie interesuje. Nie, to jest chora idea małych ojczyzn. Miejsce, do którego jesteśmy emocjonalnie przywiązani, skąd wywodzą się najczęściej nasze korzenie, chociaż przy tych wielkich migracjach, które były również po II wojnie, wielu ludzi dopiero te korzenie odkrywa. Nie może zastąpić idei państwa. Nie może zastąpić idei unitarnego organizmu zarządzającego życiem zbiorowości narodowej. Województwa, których naturalną, historyczną konsekwencją są województwa samorządowe, kiedyś istniały nie tylko jako element podziału administracyjnego i sądowego. Również dostarczały siły zbrojnej, wojów, którzy bronili nie własnego regionu, tylko bronili korony. Wiódł ich wojewoda, ten, który wojów wodzi. My nie musimy wystawiać siły zbrojnej województwa kujawsko-pomorskiego dla obrony ojczyzny. A gdybyśmy zapytali, to może by okazało się, że w plebiscycie by uznano, że nie ma potrzeby bronić ojczyzny, bo przecież nasz teren nie jest zagrożony. A przecież w największych zagrożeniach wspomnianej tu wojnie bolszewickiej to wysiłek całego narodu, również regionów, które nie były bezpośrednio zagrożone przez bolszewików, sprawił, że tę wojnę cudownie wygraliśmy. Tu na terenie Kujawsko-Pomorskiego, między innymi pod Brodnicą, ale również w Bitwie Warszawskiej, walczyły pułki wielkopolskie. I żołnierze z Wielkopolski ponieśli daninę krwi, broniąc terenów bardzo oddalonych od Wielkopolski. Czy w bitwie pod Grunwaldem Krzyżacy zagrażali Małopolsce, a chorągwie z Małopolski, z Kalisza, z innych regionów Polski walczyły, broniąc jedności państwa, broniąc korony. Warto o tym pamiętać, że silne, nowoczesne państwo, państwo rozumiane jako wspólnota, jest jedyną gwarancją i bezpieczeństwa międzynarodowego, i umiejętności radzenia sobie z masywnymi kryzysami, choćby takim jak epidemia, która nas dotyka. Samorządy sobie z tym nie poradzą. Dlatego trzeba tę dyskusję, która czasami przybiera karykaturalny obraz, czy państwo, czy samorząd, również trzeba racjonalnie prowadzić. Wiele działań możemy zapewnić w tych naszych małych ojczyznach. Jakość życia, pomoc społeczna, edukacja, ale również czy edukacja do tych samych wartości, narodowych wartości, polskich wartości, patriotycznych wartości, czy każdy będzie sobie sam ustalał skalę tych działań, do których chcemy przekonywać młode społeczeństwo. To jest kolejny wątek tej dyskusji o tym, czy tylko samorząd, czy również nowoczesne, sprawne, silne, liczące się na arenie międzynarodowej państwo.
To jest pasjonująca dyskusja i jestem przekonany, że nasze województwo może również istotny wkład do tej debaty o roli państwa i roli samorządów wnieść. Znakiem szczególnym tego województwa, jedynego województwa w Polsce, jest osoba patrona. Ja chcę serdecznie podziękować moim koleżankom i kolegom radnym i osobiście marszałkowi województwa Piotrowi Całbeckiemu za ustanowienie świętego Jana Pawła patronem naszego województwa. To w jakiś szczególny, może trochę mistyczny sposób je wyróżnia. Ale chciałbym, głęboko w to wierzę, że jest to możliwe, żeby to nie było tylko i wyłącznie puste hasło wielkiego Polaka, największego z rodu Polaków, który, i to przy okazji stulecia jego urodzin, jest kontestowany, jest wyśmiewany, jest opluwany. Przecież takie głosy również w Polsce się pojawiają. Niektórzy chcieliby widzieć to jako postać historyczną wyłącznie, wyniesionego na sztandary, które za chwilę ktoś każe wyprowadzić, jako tylko element tradycji, która się przecież może również zmieniać. Chciałbym, żeby to wszystko, co do nas mówił, i tu w Kruszynie, i na lotnisku w Toruniu, i w Bydgoszczy, żeby w naszych uszach brzmiało. On mówił, ja nie mogę nie martwić się o Polskę, bo to moja matka, moja ojczyzna, Polska, nie Małopolska. Niech stąpi duch i odnowi tę ziemię, polską ziemię, a nie Warszawę. Może również powinniśmy wsłuchiwać się nie tylko powierzchownie, ale w to wszystko, co papież mówił. Kształtowanie myślenia społecznego jest zawsze ograniczone. W wolnym, demokratycznym kraju, w państwie, w społeczeństwie każdy ma prawo kształtować swój światopogląd w sposób nieograniczony. Ale od osób, wybrańców, tych, których społeczeństwo powołuje, by nim kierowało, by nim kierowali, oczekuje się również odpowiedzialności. I tej historycznej, i tej za bieżące sprawy. Nie ustępowania i mówienia, bo tak widocznie świat się zmienia. Mówienie o głównym nurcie.
tylko kształtowania również myślenia społecznego. To jest wielka odpowiedzialność polityków, a wszyscy jesteśmy politykami. Każdy, kto patrzy trochę dalej niż czubek własnego nosa i zajmuje się nie tylko sprawami prywatnymi, w tej definicji przypisywanej Arystotelesowi, chyba najmądrzejszej, jest politykiem, bo cechuje go mądra troska o wspólne dobro. Jestem przekonany, że jeżeli tę naszą odpowiedzialność będziemy rozumieli, to i nasze województwo, tak nam kochane i bliskie, i Najjaśniejsza Rzeczpospolita nie poniosą uszczerbku. Będą się rozwijały na chwałę następnych pokoleń i wspomnienie tych, może nas, którzy w tej sztafecie dziejów do tego wzrostu i rozwoju się przyczynili. Mamy wszystkie dane ku temu. Potencjał województwa jest ogromny. Jeżeli będziemy umieli, rozumiejąc swoją rolę w Zjednoczonej Polsce, w państwie unitarnym, będziemy umieli rozpoznawać, to zrealizujemy również to, czego Jan Paweł II, jak sądzę, od nas oczekiwał. Serdecznie pozdrawiam jeszcze raz w imieniu państwa parlamentarzystów, pani minister, w imieniu rządu Rzeczpospolitej, wszystkich mieszkańców naszego województwa kujawsko-pomorskiego. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.